Como se llama? Bonita, mi casa, su casa.
Siemano, siemano, witajcie, z tej strony ja, Tomcio 69. Dzisiaj jest szósty dzień, w którym trenujemy, pakujemy. Dzisiaj wam nie pokażę, jaka jest forma, bo wróciłem przed chwilą z Orlika. Ale może, widzowie, czekajcie chwilę, zaraz ogarniemy. Jest moc, ale może być więcej, więc widzowie, dzisiaj nie będziecie widzieć tego na ten, bo zawsze nagrywam na krótki rękawek. Ale dzisiaj pokażę wam, znaczy pokażę, no to robimy szósty dzień po prostu. A mnie najbardziej co smuci w tym wszystkim, że 60% nie subskrybuje mojego kanału, więc w tym momencie wchodzicie i subskrybujecie ten kanał i lajkujecie, żeby pokazać moc na tym kanale. I po prostu sorry, że mam katar, ale wiecie, jak to, widzowie, jest. Dzisiaj dwa razy po 30 se zrobimy. I po prostu lecimy. Raz. 15 kilo jest. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 3. Damy chwila przerwy. Ręce trochę rozgrzane są, bo po orliku, ale wiecie, jak to jest. Mówię, mnie najbardziej co smuci, że nie subskrybujecie tego kanału, a ponad 60% tego nie robi. Więc mówię, widzowie, wchodzicie, lajkujecie, subskrybujecie i pokazujemy moc. Wbijamy 370 subskrypcji na kanale, więc lecimy. Pamiętajcie, że trenuję przez 360 dni. 300 już 360, 360, 364, nie wiem, ile tam jest, możecie policzyć i dać mi znać w komentarzach, ale lecę już z ostatnią serią i będzie gituwa. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nie dam rady, widzowie. Albo 20. Nie, nie dam rady. Sorry, widzowie. Więc doliczamy 10 do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że... No widzowie, ja jestem po treningu. To będzie tak wyglądać. I po prostu nie dałem rady. Chyba że zaraz zrobię to 10 jeszcze. Dopchniemy jednak, żeby nie zostawiać tego, bo jeśli coś zostawiamy, to leci na kolejny odcineczek z której serii. A dobra, dojedźmy te 10. Mam nadzieję, że się uda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. Jest, udało się. Mamy 30 razy po dwa. I mam nadzieję, że wam się takie filmy podobają. Jeśli tak, to zostawcie tu łapeczkę w górę, suba tam na dole, bo mówię, 60% to jest dużo. A ja się na ten moment będę z wami żegnał i do zobaczenia do kolejnego odcineczka, który będzie już za niedługo. Eluwa!